Gdańsk, trzynastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Zakoniczyn, granica z Szadółkami, okolice ulicy Guderskiego, Leskiego. Wschodni zniszczony w czasie powodzi w dwa tysiące pierwszym roku wylot przepustu nad autostradowym wjazdem do Gdańska od autostrady Berlin-Królewiec, od Berlinki. Być może można to też określić, że jest to autostrada z Poznania do Gdańska. Czy miała być? No i to, to zostało wtedy zniszczone w czasie tej wielkiej powodzi. Popękało, wylało i Potok Oruński sobie zrobił tutaj drugie koryto, które tutaj w różnych miejscach jest już doprowadzone do stanu takiego sztucznego, uporządkowane. Teraz przejdziemy na ten wylot, wlot zachodni, który jest nienaruszony, tyle że przysypany ziemią, ale to będzie zaraz wszystko ładnie widać, bo tu na razie jest ta strona taka właśnie, o, tu widać jak popękany, e, zarośnięta ta strona. Tam potem będzie to bardziej okazałe. A za tymi drzewami, krzakami wkrótce przesuną się bloki. Tak jak, uwaga, wracam się w drugą stronę. Podchodzą już z tej strony, tu podeszły, tutaj są kolejne. O, tam będą, tam były te pryzmy. Dwie takie długie pryzmy. Właściwie już chyba tylko jakaś resztka z nich została. Była tam nawet na nie patrzę dokładnie. Tam gdzie te... Z tym słupem są takie krzaki, gdzieś to tam było. Zdążyłem jeszcze je sfotografować. No i idziemy wzdłuż tego przepustu. Także cywilizacja tutaj w ostatnich latach wdarła się głęboko. Niektórzy nazywają to jakimś, jakimiś sypialniami, gorszym Gdańskiem. Mnie to osobiście dość mocno irytuje. Tak samo kiedyś było z jakimiś tam zaspami, przymorzami. A teraz się traktuje jako normalną część Gdańska. I tak samo będzie kiedyś tutaj. A tutaj ten przepust jest już tak trochę przysypany ziemią, no ale przecież widać, nie? Widać. Na żywo się stoi, to się widzi od razu. O, zaraz będzie go lepiej widać już tam. O, tam już jest koniec. Koniec i ten zachodni wlot przysypany ziemią. I tutaj dzikie koryto z dwa tysiące pierwszego. No, tu jeszcze jakieś kaczki sobie żyją. Ale coraz więcej ludzi, więc nie będę miał spokoju. O, i tutaj to widać, jak to właściwie wygląda. Od tej strony. Dzięki wodzie też nie jest przysypany.
O, tu hałda ziemi widoczna na zdjęciach lotniczych obecnie. A jest świeża sprawa z kilka lat najwyżej. I dochodzimy do końca. Tak. Spokoju już nie ma.